Dlaczego dziewczyny, a nie chłopaki?
Dlaczego dziewczyny, nie, nie chłopaki? Bo jesteśmy dziewczynami. To jest taki najbardziej chyba...
Koniec odcinka.
Yy... Pytanie zasadnicze było takie, yy, czym jest siła kobiet dla ciebie i dla mnie?
Mhm.
I dlaczego yy, uważam, że kobiety są silniejsze od mężczyzn? Bo jakby to jest clue naszej rozmowy. Wydaje mi się, że dlatego są silniejsze od mężczyzn, dlatego że my historycznie no, byłyśmy w pewien, pewien sposób uplasowane w miejsce i pozycje, o które historycznie musiałyśmy walczyć od wielu, od wielu, wielu wieków. I to jest trochę jak, może to złe porównanie, jak ze szczurami. Że szczury są gatunkiem coraz to silniejszym, dlatego że są coraz bardziej tępione i uodparniają się na różnego rodzaju trutki. I trochę też tak wydaje mi się, że z nami było, że od nas się więcej wymagało. E, trzeba było godzić e, macierzyństwo, prowadzenie domu i potem z pracą zawodową. W tej chwili to się już bardzo zmienia. E, dzisiejsi mężczyźni są coraz bardziej świadomi tego partnerskiego podziału obowiązków. Natomiast pamiętajcie, że jeszcze pokolenie e, mojej mamy to było pokolenie, gdzie kobieta pracowała zawodowo, ale jednocześnie musiała jednak zapewnić rodzinie również ten obszar funkcjonowania poprawnego domu, czyli wychowywać dzieci, gotować obiady, sprzątać, a mężczyzna zajmował się tylko określonym obszarem, czyli pracą zawodową.
I teraz jak o tym mówisz, <clears throat> to mam ochotę się z tobą nie spierać, ale myślę sobie, że w ogóle kobiety teraz, tak to, co ty mówisz, uświadomiło mi taką jedną rzecz, że my jako kobiety w tej historii przeszłyśmy chyba dosyć mocną, silną zmianę, która spowodowała, że my oprócz tego i oprócz tego, że od nas się wymaga, to my jeszcze od siebie wymagamy po to, żeby właśnie jeszcze wejść w sferę biznesu i jeszcze tutaj, oprócz tego, że sobie świetnie radzimy w innych obszarach, i jeszcze w sferze biznesu świetnie sobie radzić.
Ale też mamy pewne umiejętności, których mężczyźni nie mają, które moim zdaniem nam w biznesie pomagają, jak na przykład yy, chociażby intuicja albo relacyjność, która powoduje, że my jesteśmy w stanie yy, wiele rzeczy, yy, brzydko powiem, załatwić yy, po prostu miękkimi metodami, niekoniecznie idąc na yy, wojnę z bagnetami.
Mm.
I ja myślę, że może to jest też taki yy, nasz atut, który powoduje, że w pewnych obszarach biznesowych jest nam łatwiej niż mężczyznom.
Mm. No i będziemy o tym mówić właśnie po to, żeby tego nie zamiatać pod dywan, bo to są nasze kompetencje, nasze umiejętności i nie wyobrażam sobie chyba mojego biznesu bez właśnie takiej kobiecej umiejętności słuchania, kobiecej umiejętności wejścia w relacje, tej mojej kobiecej wrażliwości, która mi pozwala widzieć dużo więcej, podchodzić z otwartością do nowych relacji. To jest coś dla mnie niezwykle cennego i chciałabym, żebyśmy w naszym kobiecym biznesowym gronie, nawet jeśli mężczyźni nas oglądają, to też, żeby po prostu wymieniać się tym doświadczeniem i żeby e, o tym otwarcie rozmawiać.
Rozmawiać. Pokazywać też tego pozytywne przykłady.
Także e, drogie dziewczyny silne biznesu, jeśli e, chcecie się rozwijać, jeśli chcecie razem z nami poszukiwać tej siły, e, tutaj o niej rozmawiać i o tym, co tą siłę nam daje, to po prostu zostańcie, subskrybujcie kanał, komentujcie i dawajcie nam znać.
Oglądajcie nas.
Tak, oglądajcie nas, dzielcie się i bądźmy...
Piszcie do nas, jeżeli byście chciały usłyszeć o czymś szczególnym, albo miałybyście jakąś ciekawą osobę, którą chciałybyście zobaczyć na kanapie. To również serdecznie zapraszamy.
Tak, zapraszamy na kanapę, zapraszamy Was do tego, żeby właśnie dawać nam znać, komentować, czy przez Facebooka, czy przez Instagram, czy tutaj w komentarzach.
I współtworzyć ten kanał tak naprawdę razem z nami.
Śmiało. Tak, bo my tego kanału nie robimy dla siebie, po to, żeby yy, sobie pogadać, bo możemy sobie pogadać na kanapie, tylko mamy taką po prostu wewnętrzną potrzebę, żeby tutaj się z Wami spotykać w szerszym gronie i żeby o tym w końcu rozmawiać. Także bądźcie i co?
Z nami.
I do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia.